Witajcie kochani. Dzisiaj środowy film, jak środowy to tematyczny. I w związku z tym, że ostatnio naprawdę zrobiłam sporo zakupów, takich i do domu, i też coś do ubrania, to pomyślałam sobie, że nie będę tego pokazywała Wam we vlogu, bo tego naprawdę jest sporo, tylko zrobię taki właśnie pogadankowy, tematyczny filmik i będzie tu tak naprawdę, będą tu 4 sklepy. Będzie to Primark, po raz pierwszy odwiedziłam Primarka, będzie Homla i będzie Rossmann. Chyba to wszystko. Czy jeszcze Home&You? Nie wiem, w każdym razie po kolei będę wyjmowała wszystkie rzeczy i Wam powiem zarówno jeżeli chodzi o ceny, jak i też wypowiem się na temat danego produktu. No dobrze, kochani, zabierajcie sobie coś dobrego do picia. Ja mam oczywiście kaweczkę, troszkę będzie to długi film. Zasiadajcie wygodnie, a my zaczynamy. Dobrze, moi drodzy, może najpierw zaczniemy od sklepu Homla. Ja postaram się, jak będę oczywiście miała możliwość, to Wam zrobię przebitki, ale tymczasem... Tak, tu mam paragon. Tymczasem, żeby nie przedłużać, pokażę Wam pierwszą rzecz. Była też bardzo fajna opcja, ponieważ w Homli teraz było 20% na wszystko. Nie wiem, czy ja dobrze zapamiętałam, ale chyba tak. Kupiłam taką podkładkę złotą, przepiękną. Ona jest dość ciężka, bo ona jest wyszywana koralikami i ona w standardowej cenie kosztowała 24,99, natomiast ja w promocji za nią zapłaciłam 19,99, ale myślę, że będzie to świetny i piękny dodatek, zwłaszcza do całej takiej, wiecie, mojej całego mojego wystroju, całej mojej inscenizacji typowo już świątecznej. Drugi produkt, jaki wybrałam w Homli, były to poszewki, takie same. Dwie takie same poszewki, już Wam pokazuję. Czarna, tutaj jest takim jakby miśkiem, tu mamy taki złoty pasek, lamówka, taka imitacja skóry, wiecie, coś takiego. A tu jest po prostu zwykły taki jakby welurowy materiał i z tyłu też mamy zwykły czarny welurowy materiał i te poszewki, one są, wiecie co, na zamek, więc to też jest bardzo fajne. Ja to bardzo lubię takie poszewki na te poduszki w rozmiarze 45 na 45, z tego co pamiętam. No i tak jak Wam powiedziałam, wzięłam dwie. I na tej promocji za jedną zapłaciłam 7,99, więc tak naprawdę uważam zakup w Homli za bardzo udany.
Odwiedziłam również sklep Home and You i byłam zarówno na asortymencie wyposażenia wnętrz, jak i też na tym dziale ubraniowym. Jeżeli chodzi o ubrania, to wzięłam sobie taką czapkę, bardzo fajna, taka dość mocna, znaczy w sensie takim dość mięsista, taka solidna i ona kosztowała, już Wam mówię, to nie była żadna promocja, 39,99, ale jest naprawdę świetna, z taką literką Y. I dodatkowo skusiłam się, spójrzcie na taki przepiękny kubeczek, bardzo, bardzo mnie urzekł, jest dość duży, pokaźny. Ja za niego zapłaciłam 29,99, więc uważam, jak na kubek 30 zł, on też nie jest nie wiadomo jak wielki, ale tutaj właśnie ma te dodatki zdobienia złote, przepięknie będzie się prezentował, na pewno będzie się dobrze z niego piło. Ma tutaj dość gruby ten rant, ale myślę, że nie będzie mi to przeszkadzało. Motyw przepiękny, to jest taka jakby zgniła zieleń, takie przepiękne kwiaty. Mówię, ja Wam postaram się zrobić zbliżenie, a mówię, no ja wiem, że oczywiście kubków u mnie już jest po kokardę, ale powiem Wam szczerze, że kubków nigdy za wiele. One zawsze gdzieś tam, wiecie, wykorzystuje się i nawet jeżeli... Ja też robię zdjęcia na Instagrama, więc dla mnie też estetyka jest bardzo ważna, więc tak naprawdę u mnie kubki również grają pierwszorzędną rolę. Tak więc ja uważam, że te zakupy z Home and You naprawdę były udane i zapłaciłam za to wszystko 70, około 70 zł. Odwiedziłam również sklep Rossmann, jak już Wam powiedziałam, i tam też dorwałam naprawdę kilka fajnych rzeczy, a mianowicie pierwszy będzie to olejek do kąpieli relaksujący o zapachu lawendy. Alfa Pharma. Alfa Pharma jest dość dobrą firmą, marką, więc uważam, że te produkty zawsze mi się sprawdzały, więc myślę, że i tym razem nie zawiodę się na tym olejku do kąpieli. I już Wam mówię, ten olejek do kąpieli, on był w jakiejś promocji fajnej, on kosztował, normalnie kosztował 12,49, był do tego rabat minus 3 zł i 20 groszy, więc super deal. Kolejną rzeczą, jaką kupiłam w Rossmannie, jest to ta moja herbata, którą też dość często kupuję, zielona, Sir Adalbert's Tea, i ona była w cenie 16,99, cena standardowa, minus 3 zł, więc niecałe 13 zł zapłaciłam za tę herbatkę, może nie więcej, przeszło 13 zł. I tak, kiedyś Wam też opowiadałam o tych takich bardzo podłużnych Chipsach. I wzięłam trzy warianty. Wzięłam tutaj paprykę i majeranek, szpinak, chyba trochę pogniecione są i one są takie długie na całość. I wzięłam jeszcze z bazylią. Także trzy takie smaki. I one są bez soli, bez oleju palmowego, bez GMO i tamtych wszystkich takich, wiecie, dziwnych zapychaczy. I jedno opakowanie kosztowało 3,99, więc 3,99, więc uważam, że jak na taką zdrowszą wersję chipsów to naprawdę bardzo przyzwoita cena. I kupiłam jeszcze, były na promocji, takie ciastka kakaowe z kremem brownie w czekoladzie deserowej bez cukru, marki Bergendiet, jakoś tak. Spójrzcie, tak one wyglądają. I wzięłam ostatnie dwa opakowania, widać było, że naprawdę jest duże wzięcie na te ciastka. I już Wam mówię, jeżeli chodzi o jedno opakowanie tych ciastek, one kosztowały 3,49. Do tego miałam rabat złoty 40, więc naprawdę bardzo fajna cena wyszła. I ostatnią rzeczą, po którą się skusiłam, był kominek. Kominek do olejku, bo te kominki, które mam z Janki, to są już takie stricte kominki, które przeznaczyłam sobie głównie na woski, więc nie chcę tam już, wiecie, topić, inaczej, nie chcę tam palić olejków, a troszkę tych olejków do aromaterapii ostatnio sobie kupiłam, więc stwierdziłam, że Bolius to jest taka typowa marka, która produkuje chyba też świeczki, znicze, więc skusiłam się właśnie na taki kominek i już Wam mówię, ten kominek kosztował mnie 20 zł i 99 groszy. I to tak naprawdę były wszystkie zakupy, jakie poczyniłam w Rossmannie. I przechodzimy tak naprawdę do największego chyba, do największych zakupów, które poczyniłam. Pierwszy raz tam byłam, pierwszy raz odwiedziłam ten sklep, więc tym bardziej się cieszę, że coś dla siebie znalazłam, bo powiem Wam szczerze, że jak tak przechodziłam przez te półki, ludzi było bardzo dużo, więc nawet nie pomyślałam o tym, żeby wyjąć telefon i cokolwiek nagrywać, bo chciałam tak naprawdę, tym bardziej, że nie byłam sama. Chciałam ten dzień też tak spędzić, słuchajcie, na luzie, bo potrzebowałam tego, ale dobrze, nie o tym teraz ten film. Moi drodzy, pierwsza rzecz, którą sobie kupiłam, była taka bardzo fajna czapa w kolorze takiego melanżu. I ona kosztowała mnie, kochani, 17 zł. Jest bardzo miła i myślę, że będzie naprawdę bardzo, bardzo fajnie wyglądała, zwłaszcza z moją karnacją.
Kolejną rzeczą, którą sobie kupiłam, była to piżamka. Już dawno podobały mi się właśnie tego typu piżamki. Taka jest taka długa, koszulowa. Nie mówię, postaram się Wam też ją nagrać. Wzięłam ją w rozmiarze L. Nie wiem, czy nie przesadziłam, ale stwierdziłam, że no trudno, najwyżej będę miała worek, trudno, no będę miała worek. I ona kosztowała 50 zł, więc uważam, że na 50 zł z długim rękawem taka koszula nocna to jest naprawdę fajny deal. Czy ja mam tutaj gdzieś skład napisany? Już Wam mówię, kochani. No niestety nie mogę znaleźć składu, ale podejrzewam, że jest to bawełna, bo to jest tak przyjemny, tak mięciutki materiał, że chyba, że tutaj gdzieś jest napisane nie. W każdym razie naprawdę polecam, więc jeżeli jesteście z Warszawy albo gdzieś będziecie w Warszawie przejeżdżać i wpadniecie do Primarka, tę akurat piżamkę mogę Wam polecić. Kolejną piżamkę, na którą się zdecydowałam, była to taka przepiękna flanelowa, dwuczęściowa. Też wzięłam sobie w rozmiarze L, chyba też przesadziłam, ale nieważne. W każdym razie ona kosztowała 43 zł. Jest to góra i dół, czyli spodnie i górna piżama z długim rękawem. Jak widzicie, motyw taki już mocno świąteczny, więc myślę, że też będzie grała główne skrzypce w mojej stylizacji jesienno-zimowej, ale bardziej takiej zimowo-świątecznej. Tak więc jak najbardziej ta piżamka nawet jest bardzo miła taka w dotyku, więc też będzie i będzie na pewno cieplutka, więc na pewno spełni swoją funkcję. Ostatnią rzeczą taką ubraniową, którą dorwałam w Primarku, jest taki golfik. Golfik granatowy, ciemnogranatowy, który dostałam za 34 zł i wzięłam sobie, bo ja zazwyczaj górę biorę w rozmiarze M, i to jest taki materiał taki fajny, nitkowy, no na pewno będzie mi się go dobrze nosiło, więc uważam, że taki cieniutki za 34 zł golfik jest jak najbardziej dobra i taka spoko cena, powiem Wam szczerze. No i tutaj mamy, czy ja się tu w końcu dowiem, co to jest za materiał? Tak, mamy 82% wiskoza i 18% nylon, więc sami widzicie, skład jest naprawdę bardzo poprawny. 34 zł, super cena. I ostatnią rzeczą, po którą sięgnęłam, były welurowe czarne wieszaki. Sławne pewnie już na YouTube także, że szkoda gadać. Ja do tej pory zawsze kupowałam te wieszaki w Carrefourze, ale tam płaciłam, to jest cena 17 zł i tam rzeczywiście też w Carrefourze jest 7 sztuk chyba za 17 zł, a tu mamy 10 sztuk za 17 zł, więc uważam, że te naprawdę bardziej się opłaca kupić. No więc zobaczymy, zobaczymy. Tamte mi się sprawdzają, więc myślę, że też nie będą w niczym odbiegały od tych, które już mam z Carrefoura. I tak, moi drodzy, to już są wszystkie moje zakupy, wszystko, co do tej pory udało mi się gdzieś tam upolować. Zakupy leżały już ponad tydzień, więc stwierdziłam, że już czas najwyższy na to, żeby nagrać to. Część jest, jak widzieliście, z wyprzedaży, z promocji, a część jest po prostu w regularnych cenach, więc myślę, że jeżeli macie ochotę coś sobie gdzieś upolować w tych sklepach, których ja odwiedziłam, to myślę, że warto szukać, warto szperać. No i myślę, że od czasu do czasu warto też pomyśleć o sobie, o tym, żeby gdzieś zadbać o tą swoją garderobę, czy ją uzupełnić, czy ją po prostu wymienić. Nie wiem jak u Was, ale na przykład u mnie piżamy staram się wymieniać co 2-3 lata. Oczywiście, jeżeli one są dobre, na przykład, bo głównie tutaj chodzi mi o spodnie. Spodnie najczęściej używam, bo góry to ja sobie mieszam, nieraz śpię w zwykłej bokserce, nieraz po prostu śpię w całej piżamie, więc tak naprawdę te góry mi się tak szybko nie zużywają jak doły, więc po doły częściej sięgam, częściej wymieniam. Natomiast ostatnio też postawiłam bardzo duży nacisk na czapki. Mam tych czapek już trochę, więc myślę, że tej zimy, o ile w ogóle będzie mroźna zima, to z całą pewnością będą w użyciu. Już się nie mogę doczekać tej białej czapki, bo jest przepiękna, moim zdaniem jest przepiękna. No i cieszę się przede wszystkim też z tych piżamek, które dorwałam w Primarku. Bardzo dużo pozytywnych rzeczy słyszałam o jakości właśnie tych piżamek, więc zobaczymy, jak też i one mnie się sprawdzą. No i cóż mogę powiedzieć, kubeczek również z Home&You, przepiękny, jak wiecie, jestem maniaczką i taką estetką. Ja zwracam uwagę na to, jak są zrobione dane rzeczy, przedmioty, których używam, którymi się otaczam, więc tym bardziej się cieszę, że ten kubek wpadł w moje ręce i się zdecydowałam. W Home&You było mnóstwo naprawdę ciekawych kubków, po które chciałam sięgnąć, ale gdzieś tam rozsądek mówił mi, że nie, wybierz jeden, z którego będziesz zadowolona, bo normalnie to bym chyba wzięła z 5 różnych rodzajów, ale stwierdziłam, że no nie tym razem, że na razie mam te piękne, ładne, które używam, z których korzystam, z których piję. Tak samo jestem z tego złotego bardzo zadowolona. Co prawda te kubki są drogie, bo one kosztują 25 zł, ale jak traficie na fajną promocję, to na drugi macie też chyba 50% rabatu, więc warto wtedy polować na tę promocję. To wszystko, tym akcentem się z Wami żegnam. Bardzo Wam, kochani, dziękuję za to, że po raz kolejny byliście ze mną. Przypominam wszystkim nowo przybyłym na mój kanał, że moje filmy ukazują się w środę, piątek i niedzielę. Środy to są takie właśnie pogadankowe, zakupowe, tematyczne filmiki i środę i piątki filmy ukazują się u mnie na kanale o godzinie 21. Natomiast w niedzielę o godzinie 7 rano. Jeżeli chodzi o filmy piątkowe i niedzielę, są to typowe vlogi. Dobrze, kochani, dziękuję Wam pięknie i oczywiście do następnego. Ciao!
There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow and the old way.